Siema, witam was w kolejnym odcinku na tym kanale. Będziemy dzisiaj nagrywać Team Fortress dwa, będę nagrywał. Mam nadzieję, że wiecie, co to jest za gra. To jest prosta gra yy, od Steam. Gra darmowa, możecie pobrać kiedy tylko chcecie. E, tu teraz wybieram mapę, jaką będziemy grać. No i co? Jak gracie, zdobywacie itemki. Mamy różne klasy, na przykład moją ulubioną klasą jest szpieg. I na przykład do szpiega sobie możemy, jak wygramy ten nóż, on jest darmowy, wszystko to jest darmowe, po prostu całkiem na koszty. Ale możemy zdobyć nóż i on tam dodaje takie, on dodaje takie dodatki różne. Yy, grałem mecz i w tym meczu po prostu chodzi o to, że no co, no musimy zabijać innych graczy i jak się skończy mecz, czy tam musimy wziąć takie później flagi, nieważne. Ten kto wygra, team, ten kto wygra, zdobywa X P. Ja mam dwudziesty szósty poziom, trochę mały, ale no. Trochę już gram Team Fortressa jakoś chyba trzy lata. Ale zrobiłem sobie przerwę i dopiero teraz znów zacząłem. No nic. Widzimy się po cięciu, jak się załaduje już nam gra. A więc, oj, trochę głośno jest. A więc załadowała nam się mapa, trochę ścisę tylko. Okej. Załadowała nam się mapa. I kurczę, nie chcę, to było za głośno. Więc ścisę to bardzo. Um, I no. Tutaj są różne klasy. Po kolei wam opiszę chyba klasy, tylko trochę ściszę tą grę, bo bez przesady. Bez przesady. Nie, tu w ogóle nic nie słychać. Dobra. Tak może być. To są różne klasy, ale tam sobie pogram. Na przykład Scout jest bardzo szybki. Co mam o nim mówić? To jest po prostu bardzo szybki. I on chyba jest popularny z... Ta klasa jest popularna z tego tylko chyba, że jest szybki. No i teraz ginę. Dobra. No trzech na jednego to będę łysego, tak, tak, tak. No i co, mam nadzieję, że wam się spodoba ta gra. Jak nie, to piszcie w komentarzach, zmień grę. <laughs> Mamy też żołnierza, który ma jakąś kurcę wyrzutnię. Wyrzutnię wolności, tak, wyrzutnię wolności. Um, na przykład żołnierz umie... O, medyk może też leczyć, no to jest logiczne. A może się odbijać i lecieć do Chin po towar. I ogólnie też sobie strzelać do wrogów. Prawda? O, siema gruby.
No, chyba z większość z was, mam mało widzów, tak wiem, ale większość z, z was, co mnie teraz ogląda, myślę, że wiecie, co to jest ta gra. Co to jest za gra, bo to jest jedna z najpopularniejszych gier, ale ona jest trochę stara po prostu. Więc no, tu jest na przykład snajper, tylko że teraz ma łuk, sobie wybrał, nie wiem. I nie umiem trafić, fajnie. Aha, i spy mnie teraz zabił, nieważne. Pyro to jest moja druga ulubiona klasa. To jest taki jakby podpalacz, on podpala i tak dalej. Yy, no. Więc co wam mam powiedzieć, może będę po prostu grał i tylko będę po kolei pokazywał wam te wszystkie klasy. O, tu też jest scout, że teraz punkty kontrolne szybciej niż inne klasy, wykonuj podwójne skoki w powietrzu. No, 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 znów zapomniałem to powiedzieć, że on umie podwójne skoki wykonywać. Co jest to żołnierz? Strzelać wyrzutni rakiet pod nogi nieprzyjaciela, używaj swojej wyrzutni rakiet do wykonywania rakietowych skoków pyro. Wykorzystuj yy, rogi budynków, by atakować z zaskoczenia. Twój miotacz ognia jest tym skuteczniejszym, im bliżej jesteś celu. No i sami widzicie, jak to działa. Ile mi się to ładuje, to odrodzenie? Dobra, nareszcie. No i co to jest to Pyrem. I Pyro to jest ogólnie niezła klasa, polecam, polecam. Yy, tak. No, ale chyba zginę. Tu jest bardzo dużo tych gości. O, medyk mnie leczy, dziękuję. Dziękuję, panie medyk. No i mnie zabił żołnierz. Teraz Demoman. Yy, tutaj jest tak, że on ma takie rakietnice, jakby co może strzelać, takie rakietki. Ale ja ich nie używam, ja używam tylko mieczyka. Takie na nogi, że jest się szybciejszy i tak dalej. Ma się chyba więcej A P. Bo ja nie lubię używać zbytnio tych, tych rakietnic. Mam tylko miecyk i tarczę. Jak kliknę prawym, tu po prawo na dole macie taką sarzę. I jak będzie naładowana, to mogę takie coś zrobić. Przyspieszyć nagle, nie? E, takie coś to jest tak... Oj, rzuciła mi się teraz gra na chwilę. O, takie coś to jest na przykład, że full H P mi daje, full ammo, wszystko co mi brakuje, to mi daje. E, no. Z Demomana to ja też polecam, dokładnie tak. Uuu, co my tu mamy? O, pierwszy kill. Zabiliśmy snajpera, tu jest spy. O, myślę, że ja go nie widziałem. A, ktoś go inny już zabił. Tu jest w ogóle skaucik. No dobra.
Więc... Więc no. Tylko chcę, żeby... Oh shit. Chciałem mieć soja z nimi, ale widzę, że z grubym będę miał soja. Ale z tym snajperem chyba nie. Jak mnie atakuje, to nie, nie, nie. Tak nie ma tak łatwo z Patryczkiem. Dobra. Wiecie co? O, skaucik. Elo. Aha, i Pyro już, i gruby nawet mnie atakuje. Będzie zemsta gruby. Będzie zemsta gruby, żeby nie było. Odciąłem mu głowę, a jak? Easy, easy. E, no, zaraz, zaraz wam pokażę, co robi szpieg. Czemu szpieg jest moją ulubioną klasą. Dobra, dobra, dobra. Zaraz wam pokażę, jak się wy- da wygrać tą rundę. Dobra, idę tam. Dobra, zabity. Halo, halo, jakieś lagi mam, poczekajcie, dobra. I tu są takie... Tak naprawdę tutaj się idzie. Tu się da spotkać mm, tajne materiały, tak to się, tak to się nazywa. Ale z moich teammateów kto, ktoś to opuścił i jest tutaj. Idziemy po to i tu na dole macie takie jeden jeden. I to jest gra do trzech, jak się nie mylę. I ten, kto wygra, ten wygra, nie? I będzie następna mapa. Dobra. I teraz to muszę odnieść do naszej bazy. Tam, gdzie my też mamy te różne materiały. Dobra, elo Pyro, minąłem cię. A jak? No i Pyro mnie goni, no to nie jest zbyt dobrze. Ale myślę, że zdążę. Apteczkę wezmę te dwa H P. Nawet Sarzus zrobił szybciej. Widzieliście, odniosłem i jest dwa jeden dla nas. I takie czerwone, co mamy... Aha, fajny teleport. Takie czerwone, co mamy, to jest tak zwany critical. Więc będziemy zadawać critical damage, ale też są w tej grze random critical. No tak, nieważne. Mm, myślałem, że zginę szybko z tym demomanem i mogę przejść do następnej klasy. Ale okej, będę tyle grał tą klasą, aż nie zginę. Skaucik, co ty robisz? Scout. Nie no, szybciej jest ode mnie o cztery razy. Dobra, zginąłem. Teraz gruby. Gruby ma ogólnie miniguna. No i co o nim powiedzieć? Ma miniguna i tyle. I ma dużo O P. Minigun, dużo O P i nic więcej. Jest bardzo, ale to bardzo powolny. Pokażę wam zresztą.
Oho, materiał dziesięć minut już trwa. I najlepsze jest połączenie medyka właśnie, co leczy, z grubym. Ten stek daje mi criticale na jakieś pięć sekund, ale tylko mogę używać później tych. Rączek, rączek. Dobra, bijemy demomana. No i widzicie, on właśnie jakiś ma tam granatnik i bije jakieś tam bomby na dół. Nie wiem, jak to nazwać. Medyk ze mną idzie. I tak jak widzicie, po lewo na dole mam takie H P. I on mi ciągle ulecza te H P. Yy, no. Więc myślę, że pójdziemy po materiały i wygramy już tą gierkę. Chyba że ktoś pilnuje tych materiałów już. Oho, ktoś z moich teammateów już wziął. No dobra, ale ten gruby jest naprawdę powolny. O dobra, jest ta jakaś akcja. O nie, gruby. Dobra, ruszuję na nią, ja mam medyka. Halo medyk, lecz mnie, co on robi? No nie, no medyk, tak się nie da. Chyba zabili medyka w ogóle, nie, dobra. Teraz jest kolejny. To jest Bob Budownicy. Dokładnie tak, Bob Budownicy. Co umie Bob Budownicy? On umie budować. Mamy takie strzelbę taką jakby on sobie tam, no wiecie, on sobie strzela, jak strzelba to strzelba. Tylko że ta strzelba to jest taka mini snajperka. Tak jakby. Jest też pistolero. Bardzo lubię ten pistolet, bo jest bardzo szybki. Mamy też klucz. Możemy na przykład zbudować no teleporcik. Jak bijemy, to szybciej się ładuje, żeby był gotowy. Ale na razie nam nie jest potrzebny teleporcik. Weźmiemy sobie zasobnik. Zasobnik jak dam na fulla, to się popatrzcie. Ma na razie poziom pierwszy, tak jak widzicie. Ale y, tam po prawo na dole mamy takie śrubki jakby. Y, no i co o nich mogę powiedzieć? One się mm, kończą ciągle, jak uderzam w to. O teraz. I tam jest postęp ulepszenia sto na dwieście. Zaraz będzie miało, miało to drugi poziom, później trzeci. I ten zasobnik daje trochę H P niektórym, co tu, co tu przyjdą, ale z mojego teamu, o, on mi pomaga. E, o, jest poziom trzeci i teraz mi będzie dawało te, no, no te śrubki. Daje mi teraz plus dwa.
Plus czterdzieści osiem, no. E, więc ja tu myślę, że działko dam i działko będzie sobie strzelało automatycznie. Pójdę do góry po śrubki. Znaczy ja to będę nazywał śrubki, nie? I mam dwieście śrubek. To ulepszę to działko, że będzie wyglądało koks. Będę koksem. Jestem na razie ostatni w tabeli. No, typek ma sto siedemdziesiąt H P. sto siedemdziesiąt punktów. Chyba hakerem jest, ale nie wiem. No wiecie, ja wam na razie przedstawiam. O, mamy działko na poziomie maksymalnym, to znaczy ze trzecim. I ryzykuję trochę, ale dam działko. Ej, halo, lagi mam. Dobra. Na środek, to było bardzo ryzykowne. Dobra. Dobra, jeszcze bardziej, teraz bardzo ryzykuję. Tutaj. Do ich bazy. Kurczę, laguje mi troszeczkę. O, dobra. No i zapraszam, bo chcę zademonstrować moim widzom, co tu umiem robić. Halo. Halo, halo. Ja jestem po stronie niebie-, czerwonych. Halo, niebieski team. O, dostał strzałę, patrzcie na to. Na wylot, oh shit. Mamy problem. Dobra. Nieważne, zapraszam do mojego działka. Tam po prawo u góry widzicie, ktoś się zabija nawzajem i tak dalej. Tu jest moje działko, prawda? Mhm. Nikt do niego nie przychodzi chętnie, widzę. Nikt nie jest chętny odwiedzić moje działko. Nikt. O, moje działko zabiło, tak jak widzicie po prawo u góry. Jako jest Hinola. Okej, tu teleport dam, żeby moi się mogli tu teleportować i będą szybciej w ich bazie. O, zabili, zabiło znów moje... O, i to jest właśnie spy. On może dawać sapery i będzie lipa. No kurczę. No i zniszczyli mi ten e, działko. Dobra, bo się wczułem <laughs> w tą klasę. Teraz będę medykiem. Medyk, medyk, medyk. Medyk to jest taka trochę bardziej jedna z tych najgorszych klas tutaj, ale no nie wiem, jak kto woli. Ja lubię tą klasę. Ja lubię tą klasę. Ym, to jest do leczenia innych. I tam po prawo na dole macie, nie wiem jak to przeczytać, Ubercharge, nie wiem. To to lecę i jak będzie na stówę, to jesteśmy niezniszczalni przez pięć sekund jakoś. Yy, to sobie strzela. I za każdy damage jak zadam, to plus trzy A P, tak jak widzicie po lewo. To jest bardzo dobre. Medyk też jest jedną z moich ulubionych klas w Team Fortressie dwa, ale inni nie lubią tej klasy, nie wiem czemu. To jest też takie jakby... No to może bić, no co mam o tym mówić.
O nie, skaucik, medyk, dobra. Uleczę tylko medyka, bo maloła. Dobra. Nie będę żadnym medykiem, ja tu atakuję, a jak? Jak ja zabijam normalnie wszystkich, a jak? Dwa kile już. Dobra, lecimy z nimi, ej. Dobra, dobra, dobra. Idę stąd. Po materiały. Ach, tam są materiały, dobra. To idę tam szybko. Ten odcinek będzie taki, żebyście poznali wszystkie klasy, ci co nie, nie wiedzą jeszcze, co to jest Team Fortress dwa. Mm, mm, okej, Pyro, proszę nie bij mnie. Ja już stąd idę. Nie chcę mieć z wami do czynienia. Zapraszam na dół, bo jest działka. Dobra, zabił mnie. Teraz snajper. No, snajper to chyba wiecie, co, kto to jest snajper, tak? Snajper to snajper. Tu mam y, bardzo dużo snajperek, które dodawają różne, które dodawają różne, prawda, boosty, ale myślę, że zabawka zawodowca jest najlepsza z tym, z tych, z tych moich snajperek. No co, no snajper jak snajper, po prostu jesteśmy snajper. Ole, wisi tam. Dostałem, kurde, piłeczką jakąś chińską. Dobra. Dobra, dobra, dobra. Nie wierzę, no. Nie widzę nikogo na razie, wiecie? A jak widzę, to tylko scout, on jest taki szybki. Chcę, chcę mieć jakiegoś ładnego killa z tym snajperem. Nie no, kucnął, nie wierzę. Dobra, strzelił mi heada. Nie lubię grać zbytnio snajperem. I teraz ostatnia klasa. To jest Spy, moja ulubiona klasa. Nom, nom, nom. Czekajcie. No wszystko dobrze, tak, dobra. On może się zamieniać w niebieskich, ale jak oni się, jak oni będą we mnie strzelać, to dostaję obrażenia. Ale oni nie wiedzą, że jestem spyem, tylko dopiero jak strzelą. Na przykład sobie idę, nóż w plecy to jest od razu, że typek zginie, ale tak to, to niezbyt. No pistolet jak pistolet. Właśnie saper jest do tych działek, żeby popsuć tę działkę i tak dalej. Co dogonię, nie, on szybciej ode mnie jest. O dobra, Pyro się nie skapnął, że nie jestem z nim.
Dobra, będę udało, że jestem z nimi, będę udało, że jestem z nimi. Okej. Idę do tym Pyro. Okej, on mnie nie goni. Gdzie jest Pyro? Kurczę. Nie chcę pistoletem, chcę go tak ładnie zabić nożem. I ten nóż robi tak, że jak ja kogoś zabiję, to się wcielam w tą postać. I mam jego ekwipunek i tak dalej. O nie! O nie! O nie! I użyłem taki zegarek, że oni myślą, że mnie tam zabili. A tak naprawdę mnie nie zabili. Bo ja żyję, sfejkowałem moją śmierć tym zegarkiem. No i to jest właśnie... To jest właśnie klasa Spy'a. Tylko że jak gram tak normalnie, to mi lepiej idzie tym Spy'em. A teraz tak dwa na dziesięć bym powiedział. Nieraz takie ładne kille z nim dostawałem. Spróbuję teraz też coś się zrobić z nim. Halo, halo, dobra, elo, elo. Siema. O nie, o nie, o nie. Ale jestem słaby, ty. Aha. Co za... No jest na tym spawnie tylko i tyle, no. Wkurzyłem się, to co? Teraz wam pokażę, jak się gra spyem, yo, yo, yo. Teraz wam pokażę. A jak? Dobra, patrzcie na to. I po tym, jak zginę, to od razu kończymy, kończymy odcinek. Dawaj, dawaj. O, gdzie mnie to teleportuje? Wow, ale daleko mnie steleportowało. Wow. Wcieliłem się teraz w skauta niebieskiego, tak jak widzicie po lewo na dole. I no. I mam zegarek, co mogę spotkać moją śmierć, tylko jak mnie uderzą. Dobra, dobra, patrzcie na to. Mhm. Fajnie, fajnie. <clears throat> Ja kończę z tym odcinkiem. Dziękuję, że oglądaliście. Mam nadzieję, że oglądaliście do końca. A jak nie, to trochę przypał, no jak nie, to trochę przypał. Ale widzimy się w następnym odcinku. Zostawcie lajka, subskrypcję, no i pa!